Okej, jest wieczór. Jest około 20, więc nie jest za późno. Ale jest ciemno. Nie wiem, nie mogę się decydować, czy ruszyć tam do tego ciemnego lasu. Jeszcze tam pies dalej szczeka. Co wróżyć może obecność kogoś. Ale chyba się wybiorę. Ale tu jest klimat. Czy ja coś zobaczę z tą latareczką w telefonie? No cóż. Bez lampy w ogóle nic nie widać. Moje oczy widzą, ale aparat tego nie widzi. No dobra. Trochę straszno. Dobra, ej, cicho. Pierwsza zajawka. Jeszcze do lasu nie wlazłem. A już na samym brzegu coś łazi. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra. Cyknijmy światłem. Jak to by było zwierzę, to to by spierdzieliło. A to tak jakby nagle stanęło i obserwowało. Ej. Pierdziele.
Wiecie co, do tej chwili byłem, że tak powiem, głupi i chciałem wleźć, ale odkąd usłyszałem ten szmer tam, te kroki, to dałem sobie luz. I znowu. Ja pierdzielę. Nie, ja się wynoszę. Chciałem być chojrakiem, ale ja spierdzielę. Nie róbcie tego sami. A nawet w grupie. Dźwięki w lesie, zwłaszcza kroków, są nie do przebicia. Trzeba mieć dobrą psychę. No to na razie.